Zapraszam do obejrzenia. Stany Zjednoczone puściły Chiny. Moskwa pomogła Donaldowi Trumpowi podjąć zaskakującą decyzję. Nie podniesie cen chińskich towarów, chociaż Pekin nadal importuje rosyjską ropę. Istotne jest to, że trwają negocjacje z Władimirem Putinem w sprawie wojny. Wcześniej Trump groził zakupem rosyjskiej energii. Wywierają presję ekonomiczną na Moskwę. Teraz mówi, że nie ma potrzeby podejmowania takich działań. Trump podwoił cenę indyjskich produktów o 50%. Powodem jest zakup ropy przez New Delhi od Rosji. Pekin wielokrotnie tłumaczył swoje działania w kategoriach bezpieczeństwa energetycznego. Chińscy urzędnicy podkreślają legalność transakcji z rosyjskimi dostawcami ropy. Kraj nie chce rezygnować z tego źródła energii. Wzrost cen chińskich towarów może zagrozić kruchemu bilansowi handlowemu. Jednak obecny spór w wojnie między Stanami Zjednoczonymi a Chinami pozostaje kruchy. To pierwsza wizyta Putina w Stanach Zjednoczonych od dziesięcioleci. Media w Stanach Zjednoczonych uważają spotkanie za sukces prezydenta Rosji. Putinowi udało się przełamać bariery międzynarodowe. Przedstawił się jako polityk, z którym Zachód prowadzi dialog. Przed szczytem Trump oświadczył, że głównym celem jest embargo na broń. Groził Rosji poważnymi konsekwencjami w przypadek niepowodzenia negocjacji. Te groźby nie zostały jeszcze zrealizowane. Decyzja o porzuceniu celu z powodu Chin może sygnalizować nową fazę w relacjach między Stanami Zjednoczonymi, Rosją i Chinami. Trump stosuje dyplomację zamiast eskalacji gospodarczej. Kilometry potęgi militarnej na ulicach Warszawy. 105. Rocznicę zwycięstwa w Bitwie Warszawskiej uczczono wielką paradą wojskową. Wydarzenie rozpoczęło się spektakularnym lądowaniem spadochroniarzy, wielkim rozwinięciem flagi narodowej nad stolicą. W paradzie wzięło udział 4000 żołnierzy prezentujących 300 jednostek najnowocześniejszego uzbrojenia. Wzdłuż Wisły przemaszerowały wszystkie rodzaje sił zbrojnych, od wojsk lądowych, przez lotnictwo, po marynarkę wojenną. Szczególną uwagę zwrócono na żołnierzy jednostek specjalnych, Agatę oraz przedstawicieli wojsk cyberobrony w charakterystycznych ciemnozielonych beretach. Parada trwała kilka kilometrów. Międzynarodowy charakter parady podkreślała obecność sił sojuszniczych amerykańscy, brytyjscy i rumuńscy żołnierze z grupy bojowej NATO przemaszerowali z 88 standardowymi plakatami reprezentującymi różne jednostki polskiej armii i struktury międzynarodowe. Ponad 50 samolotów przeleciało nad głowami zgromadzonych nowe śmigłowce wielozadaniowe AW-149, bojowe Apache, FA-50 i M346, Bielik oraz wielozadaniowe. W paradzie powietrznej wzięły udział myśliwce F-16. W defiladzie wzięły udział także samoloty alianckie, australijskie samoloty wczesnego ostrzegania Wedgetail oraz francuskie Airbusy. Szczególne zainteresowanie wzbudziła prezentacja najcięższych pojazdów opancerzonych Leopard 2PL, południowo-koreańskie K2 oraz najnowocześniejszych amerykańskich Abramsów w wersji M1A2, które przejechały przez arterię warszawską. Zaprezentowano również systemy artyleryjskie, polskie haubice, Armato Krab, południowo-koreańskie K9 oraz słynne wyrzutnie HIMARS.
Wojska inżynieryjne zaprezentowały specjalistyczny sprzęt, w tym most towarzyszący Daglezji. Żandarmeria wojskowa zaprezentowała pojazdy przystosowane do zadań policyjnych. Wozy pościgowe, Skoda, motocykle Kawasaki oraz opancerzone pojazdy antyterrorystyczne. Na Bałtyku pojawiło się 20 jednostek. W defiladzie morskiej wzięły udział korwety, fregaty oraz okręty niszczycieli min, prezentując potencjał marynarki wojennej RP. Paradę uzupełniły prezentacje systemów obrony przeciwlotniczej, zestaw baterii krótkiego i średniego zasięgu Patriot Poprad i Pilica. Zaprezentowano także nowoczesne pojazdy transportowe, opancerzone Rosomak, w różnych wersjach wyrzutni rakiet Homarka i samobieżnej haubicy Rak. Ukraińska linia frontu może stać się nową granicą. Piątkowe spotkanie w Anchorage na Alasce trwało prawie 3 godziny. Donald Trump i Władimir Putin przeprowadzili rozmowę, której szczegóły wciąż nie są znane. Po rozmowie przywódcy złożyli jedynie krótkie oświadczenia. Dziennikarze nie otrzymali odpowiedzi na ich pytania. Nie ogłoszono żadnych konkretnych porozumień. Pomimo zapewnień o konstruktywnym charakterze spotkania, świat wciąż czeka na szczegóły. Sobota przyniosła serię rozmów dyplomatycznych. Trump rozpoczął od rozmowy telefonicznej z prezydentem Ukrainy, Wołodymirem Zełenskim. Następnie skontaktował się z przywódcami NATO i europejskimi. Poniedziałek przyniesie ważne spotkanie. Zełenski odwiedzi Stany Zjednoczone, gdzie spotka się z Trumpem w Waszyngtonie. Rozmowa będzie koncentrować się na zawieszeniu broni i potencjalnym pokoju. Popieramy propozycję prezydenta Trumpa dotyczącą trójstronnego spotkania między Ukrainą a Rosją. Prezydent Ukrainy oświadczył. Zełenski podkreślił swoją gotowość do omówienia wszystkich szczegółów zakończenia wojny. Planuję omówić wszystkie szczegóły zawieszenia broni i zakończenia wojny z prezydentem Trumpem w poniedziałek. Jestem wdzięczny za zaproszenie, dodał ukraiński przywódca. Nie wszyscy są za szybkimi działaniami dyplomatycznymi. John Bolton, prezydent Trumpa, były doradca DS Bezpieczeństwa Narodowego, ostrzegał przed pośpiechem. Według niego Ukraina popełniłaby błąd, zgadzając się na zawieszenie dostaw broni na obecnym etapie wojny. Jeśli dojdzie do zawieszenia dostaw broni, linia frontu stanie się nową granicą między Rosją a Ukrainą, a Rosja zyska znaczną część terytorium Ukrainy. Ostrzegł Bolton. Były doradca przypomniał o prawdziwym celu Putina. Ostatecznym celem Putina jest odbudowa Imperium Rosyjskiego, a nie może tego osiągnąć bez Ukrainy, zauważył Bolton. Nadchodzące dni mogą zadecydować o kierunku dalszych działań. Europa uważnie monitoruje sytuację. Przywódcy NATO przygotowują się na różne scenariusze. Dyplomacja wkracza w decydujący etap, który może zmienić geopolityczną mapę regionu. Reakcja Polski na rozmowy rosyjsko-amerykańskie. Prezydent Karol Nawrocki podkreślił, że w interesie naszego kraju leży zakończenie wojny między Ukrainą a Rosją na warunkach akceptowalnych dla obu stron, to znaczy jak najbardziej sprawiedliwych dla Ukrainy, ale także dla Federacji Rosyjskiej. W przeciwnym razie trudno będzie mówić o trwałym pokoju, powiedział Marcin Przydacz z Kancelarii Prezydenta. Zaznaczył, że od samego początku rozmowy Trumpa z Putinem były przez Polskę postrzegane jako bezsprzecznie wartościowe.
Oczywiście, dziś nie jesteśmy pewni, jak te rozmowy potoczą się w przyszłości. Jaki będzie ich ostateczny efekt. Jednak dla dobra Polski Kreml musi zapobiec agresywnym działaniom w innych kierunkach. Poprzez mieszane działania, których jesteśmy świadkami, dodał. Według niego wojna ma bardzo niszczycielski wpływ na sytuację w Polsce. Przed nami jeszcze wiele długich negocjacji. Jednak ważne decyzje w tej sprawie muszą podjąć IKEA i politycy zasiadający na Kremlu, ponieważ Kreml musi wycofać się ze swojej agresywnej neoimperialnej polityki, powiedział Przydacz. Według europejskich przywódców ważne jest, aby Ukraina pozostała suwerennym państwem bez ograniczeń dotyczących sił zbrojnych lub relacji z krajami trzecimi, również w kwestii możliwości przystąpienia do NATO i Unii Europejskiej. Ważne jest również, aby kwestie terytorialne zależały od Ukrainy. Krótko mówiąc, pozycja krajów europejskich nie ma nic wspólnego z Ukrainą bez Ukrainy, powiedział rzecznik rządu Adam Szłapka, przedstawiając stanowisko Polski. Zapewnił również, że rząd jest w kontakcie z Pałacem Prezydenckim, aby utrzymać jedność w kwestiach bezpieczeństwa. W tej sytuacji Ukraina potrzebuje wsparcia. Muszą być twarde gwarancje i nie można jej zostawić samej, zauważył Szłapka, powtarzając, że stanowisko Polski musi być twarde i spójne w tej kwestii. Ukraińcy pokazali siłę przed spotkaniem na Alasce. Obecna linia frontu rozciąga się na około 1100 km. Jednym z głównych miejsc walk w tym rejonie jest Pokrowsk, który jest nadal kontrolowany przez armię ukraińską. Siły rosyjskie próbują otoczyć miasto i przełamać obronę, aby przejąć ważne szlaki logistyczne. Niedawny projekt analizy państwa głębokiego poinformował, że Rosjanom udało się przejąć miasto Dobropole w obwodzie donieckim, grożąc odcięciem autostrady Pokrowsk-Dobropol. Dowództwo ukraińskie przyznało, że grupy dywersyjne dotarły do kilku miast, ale nie przejęły kontroli nad tym obszarem. Aby przeciwdziałać zagrożeniu, zmobilizowano dodatkowe siły i Korpus Azowskiej Gwardii Narodowej we współpracy z innymi jednostkami oczyścił 6 miast na tym kierunku. Według doniesień zapobiegli próbie zajęcia Dobropola przez Rosję. Kreml planował zająć miasto, aby zademonstrować swoją siłę przed spotkaniem Stanów Zjednoczonych i Rosji na Alasce, zamiast ataku na miasto. Rosjanie ponieśli straty, poinformował prezydent Ukrainy. Według informacji podanych przez Korpusu, w walkach zginęło ponad 270 Rosjan. Ponad 100 zostało rannych lub uwięzionych. Ponadto zniszczono lub uszkodzono ponad 40 jednostek sprzętu. Dowództwo Azowa podkreśliło, że ofensywa rosyjska w tym rejonie została zatrzymana, ale działania nadal trwają. Rosja wielokrotnie podkreślała swoje żądania, domagając się całkowitego wycofania wojsk ukraińskich z terytoriów, które uważa za swoje. Są to obwody doniecki, ługański, zaporoski i chersoński. Kraje zachodnie uznają granice Ukrainy od 1991 roku i również nie akceptują aneksji przeprowadzonej przez Rosję. Według projektu Deep State od ponad 3 lat Rosja okupuje około 11% terytorium. Do 2022 roku mniej niż 7% terytorium Ukrainy pozostaje pod kontrolą Kremla. W sumie terytorium to jest obecnie okupowane mniej niż 20% terytorium.
Trump skrytykowany. Szokujące komentarze. Echo spotkania Trumpa i Putina na Alasce nie jest mylne. Według austriackiego dziennika Der Standard z tych negocjacji wyszedł tylko Władimir Putin. Jednak Trumpowi nie pozostało nic. Bez moratorium na zbrojenia, bez porozumienia, ale także bez sankcji, którymi Rosja groziła zaledwie kilka dni temu. Jeśli Putin nie jest gotowy zakończyć wojny, czytamy w gazecie. Jednocześnie komentatorzy są przekonani, że Putin może być zadowolony. Jego pewny siebie występ na arenie międzynarodowej jest dla niego ogromnym sukcesem. Całkowicie rozegrał Trumpa. Streszczenie Der Standard. Tymczasem portal OE24 wyraził opinię, że szczyt na Alasce przyniósł jedynie potwierdzenie tego, co było znane od dawna. Putin nadal uważa, że Ukrainę należy pokonać i jest zależny od Moskwy, piszą dziennikarze. Rosja nadal twierdzi, że działania Ukrainy stanowią fundamentalne zagrożenie dla jej bezpieczeństwa i że rozwiązanie konfliktu wymaga wyeliminowania głównych przyczyn kryzysu. W poniedziałek 7 francuski dziennik Le Monde napisał, że Europejczycy muszą zareagować teraz. Brutalna prawda jest taka, że Rosja nie ma zamiaru zakończyć tej wojny w najbliższej przyszłości. Szef dyplomacji UE powiedział TKNA Kaja Kallas. Z kolei Donald Tusk przyznał, że gra o przyszłość Ukrainy, bezpieczeństwo Polski i całej Europy weszła w decydującą fazę. Dziś jeszcze wyraźniej widać, że Rosja szanuje tylko silnych, a Putin po raz kolejny udowodnił, że jest inteligentnym i nieustępliwym graczem, powiedział Donald Tusk. Brytyjski Financial Times poinformował, że Trump spotkał się z ostrą krytyką w Waszyngtonie, zarówno ze strony demokratów, jak i republikanów. Za swoją postawę podczas spotkania w piątek. Jak twierdzili, Putin jest niekwestionowanym zwycięzcą tego szczytu, ponieważ chodząc po czerwonym dywanie w Stanach Zjednoczonych i wsiadając do limuzyny prezydenta Stanów Zjednoczonych, pokazał światu, że dla Trumpa jest również godnym partnerem. Ponadto uwaga mediów zwróciła się na sytuację po przyjeździe prezydenta Rosji. Na grupowym zdjęciu jeden z dziennikarzy zadał Putinowi pytanie: Panie prezydencie, kiedy przestanie pan zabijać cywilów na Ukrainie? Odpowiedział dziennikarzowi, wskazując na swoje ucho, dając do zrozumienia, że nie słyszał. Ambasador Ukrainy w Polsce przyznał, że społeczeństwo ukraińskie jest oburzone tym, co wydarzyło się na Alasce, ale czeka na wyniki poniedziałkowego spotkania w Waszyngtonie. Butelki wracają, system koroduje od października. Za kilka tygodni.